Drodzy Państwo, od samego początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę słyszymy o równolegle prowadzonych działaniach w cyberprzestrzeni. Ale te działania tak naprawdę nie zaczęły się 24 lutego, a trwają tak naprawdę już od bardzo wielu lat. Nieprzyjazne nam państwa nie tylko atakują naszą infrastrukturę informatyczną, ale także prowadzą dezinformację w internecie. I właśnie o tej dezinformacji chciałbym porozmawiać dzisiaj z zaproszonym gościem, czyli z Piotrem Stanisławskim, który jest razem ze swoją żoną Olą Stanisławską współtwórcą bloga crazynauka.pl i który w ostatnim czasie bardzo dużo uwagi poświęca właśnie dezinformacji oraz szerzeniu fake newsów. Cześć Piotrek.
Cześć, witaj.
Witam cię serdecznie. Piotrek, zacznijmy od tej pierwszej definicji. Czym jest ta dezinformacja w internecie?
Wiesz co, no, dezinformacja to są celowe, skoordynowane działania, których celem jest wywarcie jakiejś presji, ukształtowanie jakiejś opinii, wywołanie jakichś nastrojów czy jakichś działań. Ale to, co jest kluczowe, to jest to, że to jest działanie zorganizowane i no, mające bardzo konkretny cel i konkretnego odbiorcę.
No właśnie, czyli kto prowadzi tego typu działania? Czy to nie jest tak, że to ludzie sobie gdzieś tam jacyś zupełnie losowi internauci piszą sobie komentarze, tylko to ktoś nadzoruje odgórnie, koordynuje?
Na pewno tak. Oczywiście dezinformacje prowadzą różne organizacje, różne państwa i tak dalej. To, co w tej chwili, na czym w tej chwili się najbardziej skupiamy, to jest dezinformacja organizowana, koordynowana przez rosyjskie służby. Ja wiem, że to brzmi może trochę jak jakiś spisek albo jakaś dziwna opowieść, ale to jest rzecz, o której wiemy już od dawna. Tak jak wspomniałeś, to się dzieje od wielu lat. To znaczy jest dość ściśle monitorowane przynajmniej od 2016 roku, od wyborów w Stanach Zjednoczonych, gdzie ta rosyjskie interwencje były bardzo wyraźne i z tego co wiemy w jakimś stopniu wpłynęły na wybór na prezydenta Donalda Trumpa. Natomiast no, można powiedzieć, że cała sprawa wręcz wybuchła teraz, kiedy się rozpoczęła wojna w Ukrainie, choć już była też widoczna wcześniej podczas pandemii. Ta spora część tych działań w ciągu ostatnich 2 lat była nakierowana na to, żeby na przykład zniechęcić nas do szczepień i jak widać całkiem nieźle się to niestety udało.
A jak w ogóle wygląda tak technicznie to szerzenie tej dezinformacji? To jest tak, że są jacyś, nie wiem, studenci, którym płacą jakieś służby, nie wiem, 5 zł za post na Facebooku czy na Twitterze i ci studenci dostają treść tego posta i zamieszczają ze swojego konta? Jak to wygląda?
No, nie do końca tak, ale nie jesteś tak daleko od prawdy. To znaczy są firmy które są zresztą związane ściśle z oligarchami powiązanymi z Kremlem. Te firmy zatrudniają ludzi kilkudziesięciu, kilkuset, może więcej. W tej chwili mają potężne budżety. No, 2 lata temu budżet jednej z takich firm wynosił, <clears throat> przepraszam, wynosił 1 000 000 euro tygodniowo, tylko jednej. I tam są zatrudnieni ludzie, którzy nie są jakiejś może wysokiej klasy specjalistami, bo dla nich narracje wymyślają rzeczywiście fantastyczni specjaliści, którzy bardzo dobrze znają Polskę, niestety często lepiej niż sami Polacy. Natomiast ci ludzie mają po prostu za zadanie zakładanie, utrzymywanie kont w serwisach społecznościowych przede wszystkim. Te konta są często hodowane przez wiele lat, żeby nie robiły wrażenia założonych tu i teraz przed chwilą. I potem w odpowiednich momentach te konta są aktywowane i na przykład przełączają się z takich zupełnie neutralnych treści na szerzenie treści, które są już skoordynowane, już pochodzą z, można powiedzieć, z rozdzielnika i wzmacniają określony przekaz, podchwytują pewne rzeczy. To jest jeden wątek. Drugi wątek to jest działalność sieci botowych. To są z kolei konta, które, można powiedzieć, są automatycznie w jakimś stopniu sterowane i ich zadaniem jest zwiększanie zasięgu danej informacji. Oczywiście to działa w bardzo różnych momentach, bo nie wszystkie dziwne i niebezpieczne potencjalnie informacje są wytwarzane, można powiedzieć, w Rosji, ale na przykład są osoby, Polacy, którzy z racji jakiegoś tam swojego światopoglądu sami takie informacje generują i puszczają w mediach społecznościowych i wówczas również aktywowane są na przykład właśnie takie sieci botowe, które taką informację gwałtownie rozprzestrzeniają. Ona zyskuje ogromne zasięgi, których normalnie by nie zyskała, ale ponieważ jest dokładnie po myśli Rosji, to jest to w jej interesie, żeby uruchomić te swoje metody szerzenia tej informacji.
A jaki cel mają te grupy interesów w szerzeniu takich dezinformacji? Wspomniałeś, że na przykład wpływ na wybory, tak? Czyli wybory w USA. A jaki na przykład w tym momencie teraz ci trolle internetowi, ci trolle rosyjscy, którzy w tej chwili działają tak bardzo intensywnie, na których działalność wszyscy teraz zwrócili uwagę, co oni chcą osiągnąć przez swoje posty?
Najogólniej rzecz ujmując, destabilizacja sytuacji w Polsce, pogorszenie wizerunku Polski na arenie międzynarodowej i zadbanie o interesy Rosji, na przykład troska o to, żeby osłabić lub znieść sankcje. Czyli innymi słowy, te wszystkie rzeczy, na których Rosji w tej chwili najbardziej zależy.
Widzimy na przykład bardzo intensywną w tej chwili wzmagającą się narrację skierowaną przeciwko Ukraińcom, uchodźcom, którzy są obecnie w Polsce. Te wszystkie opowieści o tym, jak to Ukraińcy mają większe prawa niż Polacy, jak to dzieci polskie miały być wyrzucane rzekomo ze szpitali, żeby zrobić miejsce dla dzieci ukraińskich, czy też powracające narracje odwołujące się do historycznych waśni między Polską a Ukrainą. To wszystko ma na celu po prostu wzbudzenie w Polsce niechęci, nieufności wobec Ukraińców, których jest w tej chwili w Polsce mnóstwo, a będzie znacznie więcej. I chodzi o to, że jeżeli uda im się nas tutaj pokłócić, to zarówno sytuacja w Polsce będzie niestabilna, jak i obraz Polski za granicą, który w tej chwili jest bardzo dobry, tak? Mimo że Polska sobie zdążyła wcześniej nagrabić w Unii Europejskiej i tak dalej, to co my zrobiliśmy, obywatele, w ostatnich tygodniach, fantastycznie ten obraz poprawiło, co jest bardzo nie po myśli Rosji. Podobnie jest na przykład w kwestii szerzenia informacji o wysokich cenach benzyny. Tak, ceny benzyny są wysokie, wiemy o tym. Natomiast nakręcanie tej informacji, nakręcanie strachu i sensacji wokół tego jest po myśli Rosjan, dlatego że u nich jest z kolei kierowana taka narracja, że wysokie ceny benzyny to jest efekt tego, że my nałożyliśmy sankcje na Rosję, w związku z czym jeżeli sankcje zdejmiemy, to ceny benzyny spadną. To jest oczywiście bzdura i to nie jest takie proste i to tak nie działa, ale dla wielu ludzi to może być w jakimś stopniu przekonujące, w związku z czym Rosjanie bardzo dbają o propagowanie takiego punktu widzenia.
Wspomniałeś, że bardzo często oprócz takich prawdziwych trolli internetowych wiele takich wypowiedzi, chociażby na przykład takich prorosyjskich, czyli wspierających tę narrację trolli, generowanych jest przez normalnych Polaków, nieświadomych niczego tak naprawdę. Czyli oni nie dostają nawet żadnych pieniędzy za tego typu posty, tylko akurat sobie tak ubzdurali w głowie, że tak jest. Natomiast ta informacja gdzieś jest tworzona przez osobę prawdziwą, żywą, przez Polaka, który ma 16 followersów i normalnie nikt by tej wypowiedzi nie zauważył, ale tu nagle botnet zaczyna funkcjonować i podbijać, lajkować tę wypowiedź i ta wypowiedź trafia do mainstreamu. W związku z czym, jak możemy rozpoznać zarówno te boty, które mówiłeś, że są hodowane od wielu lat, czyli sam fakt założenia konta o niczym nie świadczy. To może być konto założone w 2014 roku, albo może to być wręcz osoba, która polska, która dotychczas pisała normalne posty polskie i nagle publikuje taką narrację właśnie prorosyjską. Jak rozpoznać w takiej sytuacji tego trolla?
Musimy pamiętać o tym, że przede wszystkim niekoniecznie jesteśmy celem dezinformacji, możemy być też jej narzędziem, więc fakt rozpowszechnienia dalej jakiejś informacji, która jest, można powiedzieć, korzystna dla Rosji, może być efektem tego, że ona do nas dotarła, pochodzi być może od Rosji, ale dotarła do nas jakimiś innymi kanałami. Jak rozpoznać? Wiesz co, to nie jest takie łatwe. To znaczy sieci botowych nie mamy co rozpoznawać, bo one nie mają dla nas większego znaczenia. One, znaczy mają ogromne znaczenie, ale to zwalczaniem ich zajmują się już wyspecjalizowane organizacje. Natomiast warto zwrócić uwagę na przykład na konta facebookowe, które mają niewiele materiałów, mają powrzucanych trochę zdjęć. Często na przykład zdjęcie profilowe pochodzi z serwisu This Person Doesn't Exist, czyli to jest taki serwis, gdzie sztuczna inteligencja generuje twarz nieistniejącej osoby, dość często jest to wykorzystywane. Często są to osoby, które widać, że mają na przykład dziwnych znajomych na Facebooku, o ile mamy dostęp, możemy to zobaczyć, to są to znajomi pochodzący z całego świata w dziwny sposób, ze szczególnym uwzględnieniem części krajów azjatyckich. Wiadomo, że to są tak zwane kupieni po prostu znajomi, nieprawdziwe osoby. Więc tu przede wszystkim czujność, przede wszystkim nieudostępnianie dalej tego, co takie osoby robią i nie wchodzenie z nimi w dyskusję, to jest bardzo ważne, bo w ten sposób zwiększymy zasięg, nawet tylko dając, nie wiem, złą reakcję, znaczy wr na Facebooku, już zwiększamy zasięg takiego komentarza.
Jasne, Piotrek, bardzo ci dziękuję za te informacje. Myślę, że są bardzo cenne dla naszych widzów, ponieważ to, co chcielibyśmy przekazać tutaj i ja, i właśnie tu też z pomocą Piotrka, to to, żebyście Państwo, moi drodzy, jeżeli znajdujecie takie informacje w internecie, jeżeli widzicie, że one wyglądają dla Was podejrzanie, jeżeli ta informacja może się rzeczywiście wpisywać w taką narrację rosyjską czy taką kremlowską, starajmy się rzeczywiście ignorować taką informację, starajmy się jej nie podawać, nie lajkować, co podkreślił tutaj Piotrek, ponieważ to również zwiększa zasięgi takiej informacji. No i jeżeli jest taka możliwość, to również zgłaszać taką informację do potencjalnie Twittera czy Facebooka, bo jest szansa, że wówczas taki serwis tę informację zablokuje i usunie również konto, czy zablokuje konto jej autora. Piotrek, jeszcze raz bardzo dziękuję za połączenie.
Dziękujemy.
Drodzy Państwo, mam nadzieję, że też wyciągniecie sobie odpowiednie wnioski i odpowiednio będziecie podchodzić do tej dezinformacji, która rzeczywiście jest bardzo popularna teraz w internecie. Dziękuję bardzo i do zobaczenia w moim programie w przyszłym tygodniu.